Ty, jednego cukierka wziąłem z kiliszu.
Si desea salir del modo ciego, haga clic en...
Dzień dobry. Widzę, ja mam dwa blue candy.
Tak, jest fajnie.
Dobra.
Otwórz co, otwórz co.
Sekundę, sekundę. Orzeł, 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 orzeł. Zara, zara.
Weź może jeszcze raz potem.
Nie, ja spierdalam.
Siema, macie dwie karty może?
O, kola. Dzień dobry. A! Chcieli pistolet. O, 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 o.
Jezu. To masz na tysiąc procent, co?
Oni są po drugiej stronie pokoju, Boże. No hej, jak tam choinka?
A, źle. Nic nie wypadło fajnego. Dostałem kartę upgrade'a w ogóle. Hmm. Ha?
Stój, Jakub, proszę.
Nie. Nie spierdolisz. Siema, wicher. Ale ta gra mi zacina.
No
Wiedziałem, że ten dziad będzie kurwa kampił.
Uwaga, bo Babnikaro ma pałkę, będziemy flamingami.
Ta, lubi się nią bawić. O, flamingi. No i zajebiście, siema.
Karo.
Flaming Alpha mówi.
Zostawiamy oczywiście.
Dokładnie.
Sandwich jako jedyny poczekał.
O, są przeciwnicy, uwaga. Zombiaki.
Dziabiemy zombiaki!
Dziabać ich na śmierć.
Dziaba, dziaba, dziaba.
Cipi, cipi, ciapa, ciapa. Plagę, plagę, plagę!
Cipi, cipi, ciaba, ciaba, dubi, dubi, daba, daba.
Plagę.
Komuś uszy.
Szybko, jedz, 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 jedz. Mieliśmy?
To do widzenia, plaga.
O kurde.
Biedna Mongo. Plaga leży. Zombiaki teraz. Zombiaki, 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 jest! Niszczymy. Niszczymy, niszczymy, oramy.
Nie, Łazarz tu jest.
A Łazarz!
Ła- Łazarz.
A czemu taki duży jest w ogóle?
Eee,
Nie wiem.
Lata. Ej, on lata.
On lata, on jest po prostu wyższy trochę.
Czy mi się wydaje? On tak sam
Napierdalamy go. Dobrze, leży, na pyrę, na pyrę. Lecimy, na pyrę, na pyrę go.
E, teraz jeszcze zapadli.
Na pyrę go. Kajosy jeszcze, czy tam T M F O.
Kto jeszcze Dawaj, Wskrzesimy go, dawaj, dawaj.
Co, kosiarz nie żyje. Nawalamy. Nawalamy.
Jeżeli masz tą.
On zaraz się odrodzi.
Tak, naprawiamy go, on się zrespi przed Teslą.
Ty. No.
Jeszcze jeden.
Dobra.
Albo ich zostawimy, kurwa.
Albo ich... A właśnie, możemy ich tak jeszcze ten! Wychujać ich możemy.
W sumie?
To jest dobry pomysł. Jedna osoba, to jest badnik, jest badnik.
Jest jeden. Jeden, jeden.
<laughs> A, zjebał!
Już!
Skusił! Zabijcie go!
Dawajcie go, dawajcie go!
Ja uciekam na, na ten. Przed windą jest trzech.
Dobra. Dobra, chodź.
Trzy razy o! We mnie.
Kurde, nie da się go trafić! A nie, nie mogę go trafić! Zabij go, bo umrę!
Zabiję jednego.
Ajajaj.
A jestem solo.
Karol?
O, to fajna rzecz.
Wszyscy umarli.
Ajajaj!
O.
Jajco.
Aha.
Ty jednego cukierka wziąłem z kiliszu. <laughs> Dzięki.
Oni też wzięli jednego cukierka.
E, Bernikaro?
Yo.
Co tu się wydarzyło? Przepraszam.
To Hubi wybuchł.
Szczerze nie wiem, wydaje mi się, że to.
Ja pierdolę, nie mogę. <laughs> Naprawdę nie mogę z tej gry.
Jak Wixa przyszła, ona stała dosłownie we mnie.
Wixa była w tobie?
Nie wiem, ja też stałem centralnie w kimś, kurwa, i mnie
Jaku, zamknij się.
No, mnie zabiliście.
Proszę.
A więc, so the package came in the mail.
Jaku, proszę.
No, jajo.
Nie wyciągaj takich rzeczy z dupy, naprawdę. Nie wyciągaj takich rzeczy. A o czym ty pomyślałeś? Czemu to jest zabawne? Nie chcę wiedzieć. Tak, nie
Ty, Badnik, mam pomysł.
No co tam?
Jedna runda, ale gram w łapkach.
W czym grasz? A, okej.
W łapkach. <laughs> Będzie, będzie pik, będzie pik gameplay.
Okay.
Czekaj.
Tak, fery, fery mógłbym, byłbym w stanie, jeżeli by mi się chciało grać stopami, tak szczerze. Mówi się rękami czy rękoma w sumie, bo nie jestem w sumie.
Rękoma, rękoma.
Powiedziałeś rękami, ale dobra.
Znaczy, rę...
Nie winię.
Rękoma, rękami szczerze to jest zamienne, ale częściej się widzi rękoma. Jest to też bardziej poprawne.
Rękuma, znaczy kuma. E, rękami.
Nie wiem, o czym ty myślisz, kurwa.
Po, ale powiedziałem rękuma, o co ci chodzi?
Rękuma powiedziałeś, kum.
Przejęzyczyłem się.
Chodzi o cumowanie do boi.
No, ręku... To ty usłyszałeś, no, no tak, usłyszałem to i bywa.
Jajco! Jajco, kłótnie małżeńskie na streamie.
Masz na twarzy zdrajco, dotknij trawy.
Okej.
Chodźmy razem, będziemy trawy.
Wiesz co, ja ci powiem tak. Nie wiem, jakim cudem teraz klikam przycisk odmówienia. Ale okej.
Ty klikasz pewnie wszystko dookoła jeszcze.
Okay. Wiesz co, jest problem taki, że ten, że te łapy są, mają dużo duże palce, więc... To jest totalnie, to jest totalnie pojebane.
To weź po prostu.
Poczekaj, Badnik, nie idź dalej, nie idź dalej, okej.
No.
Będziesz obserwatorem, będziesz obserwatorem, co się dzieje, czekaj.
Poczekaj.
Muszę odpalić kamerkę, w tym, muszę odpalić kamerkę na O B S-ie, na szybko.
No ale on mi się zwiesza, kurwa, w powietrzu.
El incidento.
No bo y, tak działa. Ostatnio jak z nim dyskutowałem, to w sumie skończyło na tym, że jestem frajerem, ale obydwoje się zgodziliśmy, że P P M szkielet jest do dupy.
Wiecie co, powiem tak. Ej,
Jaku odkrywa świat K
e, jest źle, jest źle, jest źle, jest źle. <laughs> Ja nie wiem co klikłem do chuja.
To jest źle.
Vape? Nie, para od mordy.
<laughs>
Vape? Nie.
No zobacz, pa, jak
Oliwa z
O,
klikasz, jak, jak,
McDonalda.
idziemy, idziemy, gramy, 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 gramy. Let's go!
jak, jak klikniesz kuj... Bez, bez kitu, zimno jest, ty, ale fizyka, ja pierdolę.
Ej. Ejo, ejo. Odpa...
Pokazać ci fizykę? Nie wiem, co ja mogę zrobić, pokazać ci fizykę.
Nie wiem, to co robię, to jest...
O, daj, czemu nie mam twojego... Czemu nie widzę? Okej.
Nie, to jest najbardziej...
Ja bym teraz zrobił tak, żeby walnął mu najda do windy i go odesłał i by nie ogarnął nawet.
Bo strzelają się tam. Piu, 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 piu.
Czekaj, czekaj, Jakub.
Zamknij łeb. Mam pomysł. Czekajcie. Kur... Nie, nie, wyjdź, wyjdź, wyjdź! Dobra, za dużo na dziś.
Otwórz drzwi, otwórz drzwi.
Otwieram.
Ja.
Umieram, mam tabletki.
Ogólnie to nie pytajcie się, dlaczego tu leży obok y, w windzie moje ciało. Wysadzone, okej.
<laughs>
Dobrze, nie będę pytał. Um.
Nastąpił mały incydent. <laughs>
Co się stało?
Granat incydent.
Tu jest granat incydent.
E, bad, ten, y, stwierdziłem, że Badnik jak rzucił mi granat do windy taki nieodpalony, a gram w łapkach, to stwierdziłem, że ej, rzucę sobie granat do windy, spróbuję z niego wyjść z tej windy, nie udało się.
O nie.
<laughs> Dzień dobry.
Uważajcie, szybko schodźcie, bo pociąg się odpali.
O, ale szybki res.
Ajajaj. Aj karumba. <laughs>
O, Delvex. To Delvex był.
Aj karumba. Nie wiem, ale oni kurwa przedłużyłem tą rundę znowu, no zrespi się M F O i będziemy jeszcze milion lat się z nimi klepać.
No niestety.
Nie wiem.
A niech się ta runda kurwa skończy.
E, M F O? Yy, motherfucking okularnik?
Najebany.
No tak, dokładnie.
Czaję.
<laughs> Mały e, mały fiu <laughs> operuje.
Wow. <laughs>
Ma mała fujara opero operuje, czy coś, nie wiem.
A jaki jest skrót od M T F?
Male to female. Proste.
No dobra.
Chodzi o tranzycję, baza.
Ja pierdolę.
On jeszcze, on jeszcze dostaje choinkę.
O, jeszcze
On robi, on robi jakiś kurde crafting w tej windzie.
No, diamentu mu brakuje. O, milion węgla dostał.
Ale węgiel znalazł, więc git.
A no.
No dosłownie wygląda jak na crafting, adrenalina.
Myślicie, że ma różowy, myślicie, że ma różowy
lewej, prawej,
Ma, na pewno ma, na pewno ma.
Tak, dlatego tam daje.
O nie, nie pusto!
<laughs> Nie wiem, Wixa go troluje. Naprawdę nie mogę. To jest tak okropne, co Wixa robi teraz.
Nie wiem, jak się wystanie, bo to mi się po prostu bije na tego. Na mnie.
On jest mała przejebana, nie ma z tej sytuacji wyjścia.
Ma. Jak widać.
Ma, oni, jak on ich poskłada, to jebne. Jestem w stanie postawić zakład, że on ich zabije wszystkich. On ich zabije obydwóch.
Tak, cały czas jesteśmy.
no, Spróbujmy wejść.
On ich zabije obydwóch, zobaczycie. On ich obydwóch wywali.
Mam dla ciebie...
Ej, debilu, bo nie można do windy wejść, tajemniczy grubasie.
No jasnej, no to skok, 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 skok.
Nie wiem, tajemniczy, weź napraw plugin.
Sam się napraw, nie umiesz skoczyć, mówiliśmy ci to piętnaście razy.
Dobra, ale to, że ja muszę wykonać, muszę dodatkowo przyciski kliknąć, to jest zjebane. A on zabił sobie dzień trzy dziewięć, lol.
A to prawda, a tam nie było drugiego S C P K przypadkiem, halo?
Był jeszcze jeden siedem trzy i nie żyje, czyli Batnik zdechł. Ty, Gankoma dostałem. Never mind, to war. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ja go zabiję. Czekajcie. Nie otwierajcie jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie. Teraz dopiero. Kurwa, kto to zamknął? Nie wiem, tajemniczy napraw plugin do chuja, do chuja wafla, no. Nie da się przeskakiwać przez szkło, kurwa, w tym, w hidzie. Nie wiem, oni tą rundę przeciągają tak bez sensu.
Był w tym samym miejscu co teraz, ale niżej był.
Jakby można zabić tych dwóch M F O i skończyć grę. Jak dobrze, że za pięć minut jest forsowany wybuch placówki.
Ale tak szczerze, ja bym teraz sposoba na flamingi, jak, jak oni się teamują, wiecie? Bo...
No, go.
Tak fery w tej mi dałbym teraz flamingi.
W tajemniczy dawaj flamingi, bo to jest przesada. No.
Dawaj, dawaj flamingi.
Flamingi, bo oni się, bo oni się teamują między drużynami. M F O z tym, M F O z Mrugaczem i M F O z Rebelią.
Jak ktoś żyje, to podskoczcie. To jest M F O nie sojuszuje się z Mrugaczem.
No i wpierdol. No i, no i wpierdol. No i jazda.
Widzimy niebieską kropkę.
Niebieska kropka.
Kropkę.
Widzę.
Jest, lecimy dalej. Dalej, dalej, dalej. Dawajcie do nas, ej, jak są trzy, jak są trzy flamingi obok siebie, dawajcie do nas, tu jest mrugacz i C I.
Eee,
Gdzie?
To tam, gdzie jest trójka.
Tam gdzie jest trójka, dawajcie.
Jestem.
Dawajcie, bo to jest, bo tu jest ten, bo to jest chaos z tymi.
Dobra, jesteśmy. A nie możemy drzwi otworzyć.
Możemy.
A to
Możemy, wybicie je, wybicie je dziobem.
Dobra, Dawajcie, wbijamy się!
Dziobem. Napierdalamy!
Szybą, jak szybą?
Yo.
Ej, Hubi, jak szybą?
Pierdziela, ucieka!
Lecimy, lecimy, lecimy.
Leczcie jeszcze, leczcie tego jeszcze.
Spam cię. Spam cię.
Spam cię, jest, mamy to. Naprawmy jeszcze flamingi, naprawmy kolegów, naprawmy kolegów. Naprawimy kolegów!
Nadziobany!
Nie ma kurwa cross-teamowania. Że to jest najsłabsze S C P, wy się teamowaliście między sobą, więc po prostu tym czy się zrespi jako ten. To, że było nas piętnastu, to nie ma problemu.
Chujowa gra, kurwa.
Chujowa gra, meanwhile. Chujowa gra. S C P S L, bro, that's the whole point of the game. Był jeden taki, nie, to nie, bo jestem dzisiaj bardzo miły i mam dobry humor. Yy, ten, yy, masz ten, in, this is the fucking gameplay, nie? Mówisz, że...
No, mówię, że?
Co tam?
Jajco, jeszcze raz mnie kurwa strzelisz. Zabiłem, zabiłem sandwicha, bo mnie obił do pół H P. Ta, bo monetka otworzyła wszystkie drzwi. To zbieraj go. Ogólnie to nie, to mamy jednego teammate'a mniej, ponieważ zabiłem sandwicha, bo mnie ten... Bo mnie obił. Dajesz. O, sto sześć jest. Drugu. Ej, przeżyłem. Wszedł w ziemię, tylko sobie poszedł na level, nie chciał nas marnować czasu. Plaga leży. S C P ki mają super rozgrywkę dzisiaj, widzę. O. O. Nie no kurwa, no tyle to nie. Po co mi dobra, dostałem kapitana. <laughs> No nie no.
Nie wiem.
Nie udało się.
Twoim prezentem.
Ajka rumba.
Jakby Destro to jest number one homie dla mnie.
Uuuu!
Ale, ale Zniknął.
Ale poszło.
Ale zniknął.
Był i nie ma.
Ale siadło. O, on teraz jeszcze używa flamingów jak ten, jak hejter.
Na wprost, na, na wprost K S, a nie jakby.
Prosto na łbie. Piękne. Jeszcze piłki się odpaliły.
Kurwa!
Oh yeah! That's so good shit! Wiesz, Badnik, to jest jeszcze lepsze, że piłka będzie, piłka... O, gra działa.
Wow. To jest penalty.
O, zobacz.
Dobra.
Ty, mam pomysł. Patrz, Śnieżka. Czekajcie. Ale hejt. Siema. Jest, trafiłem! Aha.
Halo, co to było?
Halo!
Halo!
Co się stało?